Najpierw Grzegorz Napieralski mocno krytykował Olgierda Geblewicza, marszałka województwa zachodniopomorskiego, za brak pieniędzy na innowacyjność w kontrakcie terytorialnym, a teraz Dariusz Wieczorek chwali zarząd województwa za zadbanie o to, by w planie inwestycyjnym znalazły się pieniądze np. na pogłębienie toru wodnego czy inne elementy poprawiające konkurencyjność szczecińskiego portu.
Tu trzeba przyznać i oddać uczciwie, że jeżeli chodzi o ten plan, kwestia pogłębienia toru wodnego w tym planie się znalazła. Kwestie dotyczące Odry i tych inwestycji związanych z działaniami przeciwpowodziowymi również się znalazły. Znalazły się kwestie związane z kwestią dostępności do portu Szczecin-Świnoujście.
Ale żeby nie było, że opozycja nagle zaczyna sprzyjać koalicji, pojawiły się także słowa o tym, na co zabrakło pieniędzy, a co koniecznie powinno pojawić się w programie priorytetów na przyszłą perspektywę 2014-2020. Problemem jest nie tylko innowacyjna gospodarka, ale i infrastruktura.
Zwracam uwagę, że w planach rządowych, jeżeli chodzi o tunel, tego tunelu niestety wpisanego nie ma. Podobnie jak nie ma w ogóle tematu dotyczącego obwodnicy zachodniej Szczecina. I ja wiem, że dzisiaj są te rzeczy związane z protestami, z decyzjami środowiskowymi, bo przecież samorządy starają się tutaj <clears throat> w tym zakresie prowadzić aktywną politykę, natomiast no, niestety nawet nie wspomina się tutaj o obwodnicy zachodniej Szczecina w tym dokumencie.
Podczas konferencji prasowej Sojusz Lewicy Demokratycznej przedstawił kolejnych kandydatów, którzy będą ubiegać się o władzę w województwie. Jak mówi Dariusz Wieczorek, kończą się prace nad listami wyborczymi i zostaną one zgłoszone w ciągu najbliższych kilku dni. Zbigniew Trojanowski, kandydat na burmistrza Polic, w kampanii będzie dużo mówić na temat rolnictwa.
Rolnictwo zachodniopomorskie jest specyficznym rolnictwem i zasadniczo różni się od problematyki, jaka dotyczy rolnictwa innych obszarów naszego kraju. Generalnie sama struktura już gospodarstw wiejskich na to wskazuje, ponieważ jeżeli średnia wielkość gospodarstwa w naszym kraju jest to 10 hektarów, to województwo zachodniopomorskie ta średnia wynosi 30 hektarów.
Wybory samorządowe odbędą się 16 listopada.